Witajcie kochani. Powiem wam taką śmieszną trochę rzecz. Pamiętacie, jak te pokrowce zmieniałem na inne, na nowe, żeby były? I wszędzie wszystkie łóżka, wszystko porobiłem. Ale jakoś mi nigdy nie wpadło ani do głowy, ani do oczu, że ja nie wymieniłem tutaj tego starego materiału, który jest taką ozdobą i półką. No a że mam jeszcze kawałek tego materiału, postanowiłem wziąć tą półeczkę, rozkręcić, przy okazji ją poszerzę, żeby małżonki kapelusiki nie spadły. Trzymamy też takie jakieś tutaj drobiazgi, ręczniki przeważnie suche. No i bierzemy się za rozkręcanie. Dzisiaj, jak widać, zajmuję się pomalowaniem tej półki, żebym nie musiał na bieżąco czekać, jak pojadę do przyczepy, żeby wyschła. Malujemy teraz drugą stronę, właściwie strona, która będzie na wierzchu. To już płytę mam pomalowałem, pomalowałem ją w domu. Teraz tylko muszę dopracować wielkość, długość i skosy. Tak, tu już mam docięte miejsce, do którego dojdzie ta półka. Jak widać, półka będzie takiej szerokości Bardzo fajnie mi się dopasowała do ścianki. Miałem za pierwszym pomysłem, chciałem to wpuszczać, robić tu takie żłobienie, wpuścić do ściankę tą płytę, ale ona tak szeroko będzie tutaj przyklejona, jeszcze przykręcona będzie. Dam takie ma- małe wsporniki tylko pod spód i to wszystko. Mam już te dwa wsporniki. Wezmę je i na klej. I tak wsporniki mam już tu przyklejone i przykręcone. To widać, jak klej pracuje. Ale poczekam, aż to zaschnie. Mam teraz co robić. Tak, klej zrobi swoje. Tak, wyciąłem z tych resztek materiału, co pozostało z obicia. Muszę obić tą listwę. Ona jest też ozdobą, jak i również jest takim wspornikiem tej półki. A teraz muszę powiedzieć, że nigdy bym nie pomyślał, że ja do przyczepy przywiozę maszynę, żeby te kawałki materiału poszywać, ale jeździć i w tą, i z powrotem do domu i do przyczepy, żeby zrobić tą półkę, trochę za dużo byłoby czasu. I więc działamy. Zakładając przetwornicę prądu, nawet nie myślałem, że coś takiego będę robił, bardziej o jakichś narzędziach, a tu proszę, nawet maszyna do szycia. Działa, przetwornica się przydaje. Tak, zaczynamy to obijać.
Teraz tak, z tej drugiej strony sobie tu fajnie to naciągam, podwijam i przyczepione. Założymy teraz na próbę. Tak. I proszę bardzo, tak wygląda poszerzona półeczka. Jeszcze je, tego nie przykręciłem. Będę teraz od spodu przykręcał. Tak, teraz jeszcze taka drobna kosmetyka. No i tak jak na samym początku wspominałem o kapelusikach mojej małżonki, na pewno nic tu z tej półki nie spadnie. Tu jeszcze założymy alarm. Kochani, półka poszerzona, robota zrobiona. Dziękuję Wam, że byliście tą chwilę ze mną. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.